Tak? Zapieczemy to wszystko.
Ale żeś to poezyjnie opowiedziała wszystko. No dobrze, to ja jeszcze do ciebie zajrzę.
Zapraszam, bo działamy.
To jest dobra propozycja, drodzy Państwo, na tę jedyną wyjątkową noc w roku. Ale my troszkę wrócimy do świąt. Czy Państwo się przejedli? Teraz widzę takie głowy wszystkie kiwające w dół. Tak, owszem, my też się przejedliśmy i dlatego mamy dla Państwa mm, receptę, może sposób, jak o siebie zadbać. Profesor Ewa Małecka-Panas, ordynator oddziału gastroenterologii ogólnej i onkologicznej Szpitala Klinicznego imienia Barlickiego w Łodzi.
Bardzo mi
Witam bardzo serdecznie. No dobrze, wielu z nas po takim przejedzeniu łyka tabletki, które można kupić na stacjach benzynowych albo w supermarkecie, tu bez nazw, ale wiemy, o co chodzi.
witam panią, witam państwa.
To chyba nie jest dobry sposób, pani profesor.
No nie, wydaje mi się, że dużo lepsze są metody naturalne. Już nie będę mówić o umiarkowaniu, które jest wskazane w każdej dziedzinie i wtedy możemy się uchronić przed wieloma problemami.
No ale załóżmy, że poszele, jednak poszaleliśmy.
Ale jak już do tego doszło, to zalecany jest spacer, może kompot suszu <laughs> i inne naturalne ziołowe herbatki, inne naturalne sposoby.
Mhm.
I to raczej szybko pozbędziemy się tych problemów, to nie jest długotrwałe.
Ale do czego może doprowadzić nas takie łykanie bez pamięci byle czego?
No, zależy czego. <laughs> Jest bardzo dużo możliwości. Część leków sprzedawanych bez recepty nie ma w ogóle żadnego działania. W związku z powyższym wtedy ryzykujemy trochę mniej.
Mhm.
Natomiast są substancje, które rzeczywiście są trochę ryzykowne i nawet niektóre zioła, które nam się wydaje, że takie korzystne wyłącznie działania mieć mogą, mogą zaburzać wchłanianie wielu leków. Także również i w tej dziedzinie zalecany jest umiar.
Często pojawiają nam się takie dolegliwości gastryczne jak e, refluks albo zgaga. Myślę, że wszyscy Państwo wiedzą, o czym e, mówię.
Pacjenci nazywają to zgagą zwykle.
Zgagą, dokładnie. E, czy są na to jakieś sposoby?
Jest to bardzo poważny problem, dlatego że około trzydzieści do czterdziestu procent społeczeństwa ma takie dolegliwości, przynajmniej sporadycznie. I zwykle pomaga po prostu stosowanie pewnych zmian w stylu życia, unikanie alkoholi, unikanie mleka, unikanie pewnych pozycji, na przykład kiedy jemy za wiele i położymy się w pozycji leżącej, to wzmaga te odruchy refluksu. Ale gdy dochodzi już do choroby refluksowej, kiedy dolegliwości są częste i powodują nawet zmiany w badaniu endoskopowym, zmiany w błonie śluzowej przełyku, wówczas mamy cały szereg leków, które są bezpieczne i które mogą być długotrwale stosowane. I to jest zwykle rozwiązanie. Niestety jest to choroba, która wymaga długoterminowej terapii.
A co to takiego? Jakie są najczęstsze objawy przełyku Barretta?
Tak, Chcę powiedzieć, że choroba refluksowa nie prowadzi nieuchronnie do powikłań, zwykle wręcz przeciwnie, zwykle nie dochodzi do żadnych powikłań. U jakichś piętnastu procent, piętnaście może według niektórych statystyk do dwudziestu procent, dochodzi do pełnych zmian w błonie śluzowej przełyku. Chcę wyraźnie powiedzieć, że to nie są nie, nieprawidłowe komórki, tylko to są komórki, które pawia-, pojawiają się w złym miejscu. One powin-, są charakterystyczne dla jelita, a pojawiają się w przełyku. I przełyk Barretta jeszcze nie jest chorobą. Natomiast y, jest y, u tych osób, które mają przełyk Barretta i które mają jeszcze dodatkowe pewne zmiany, wzmożone ryzyko transformacji złośliwej do przełyku, do, do raka przełyku i rak przełyku o tym podłożu ostatnio jest jego częstość bardzo wysoka i szybko wzrasta.
Jest taka metoda, nazywa się Halo.
Nazywa się termoablacja czy termoradioablacja. Polega na leczeniu endoskopowym, czyli bez konieczności operacji takiej tkanki, aby ją zlikwidować, zniszczyć i zapobiec w przyszłości pojawianiu się nowotworu. Jest no, nieinwazyjna dla pacjenta, wymaga tylko wyłącznie procedur endoskopowych, stosuje się dosyć delikatne metody, taki cewnik, przy którym podaje się prąd o, o częstotliwości radiowej, dochodzi do wytworzenia wysokiej temperatury, ale na bardzo małej głębokości, czyli tylko kilka warstw komórek jest uszkodzonych, ulega martwicy z bardzo wysoką skutecznością, około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent.
Ile takich zabiegów już wykonano?
W świecie bardzo dużo, u nas dopiero kilka, dopiero wkraczamy z tą metodą, ale jesteśmy pełni nadziei.
A u nas tu?
Nie ma też aż takiej wielkiej liczby tych pacjentów, trzeba powiedzieć, bo to ścisłe warunki muszą być spełnione. Nie wystarczy przełyk Barretta, ale jeszcze inne szczególne warunki, jeśli chodzi o badanie histopatologiczne, muszą być spełnione, żeby to wykonywać, żeby, żeby był sens to wykonywać.
Dieta, spacery, umiarkowanie, troszeczkę pani profesor powiedziała.
To przede wszystkim dla wszystkich.
Dobra recepta na nowy rok, dokładnie. Wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję. A my teraz zadbamy swą...
Wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku.
O,